Możesz być wściekła.
Możesz!
Dobra, jestem wściekła! Możesz pójść z nami, ale...
Dziewczyna w ogniu to historia dla młodzieży, dla młodych dorosłych, dwunastoletnich odbiorców, którzy przez wiele lat nie mieli czego szukać w teatrach lalkowych, dlatego że repertuar teatrów lalkowych z reguły był pisany dla dużo młodszych dzieci, a repertuar teatrów dramatycznych zapraszał na już poważne i dojrzałe dramaty. Dziewczyna w ogniu to historia dojrzewania, buntu, protestu, złoszczenia się na świat, który otacza dziewczynę, która z 13 przechodzi w 14 rok życia i właśnie w dniu tych urodzin te wszystkie złości, te wszystkie frustracje gdzieś się wylewają i objawiają się wokół niej w ferii fantastycznych postaci, baśniowych postaci, ale budowanych z myślą właśnie o publiczności dojrzalszej, o młodych dorosłych, tak żeby ich nie znudzić bajkowością typową dla małych dzieci, a zainteresować pewną dwuwarstwowością tych postaci. Tak trochę jak mieliśmy w Shreku, którego oglądamy niezależnie od sytuacji, niezależnie od wieku, w którym jesteśmy, doskonale przepracowane schematy i motywy pokazane troszeczkę w krzywym zwierciadle. To będzie, mam nadzieję, że dzięki tego rodzaju spektaklowi uzupełnimy tę lukę widzów 12, 13, 14-letnich, którzy właśnie będą przychodzić z myślą o repertuarze konkretnie dla nich, no bo to jest ich moment, moment, kiedy dojrzewają, kiedy buzują hormony, kiedy ten świat wkurza dookoła i jedni sobie z tym radzą, inni sobie z tym nie radzą, w związku z czym no to jest przede wszystkim początek dyskusji, zwłaszcza w przestrzeni czy w kręgu tych osób, które mają z tym dojrzewaniem jakieś trudności.
Chodźmy! Chodźmy! Chodźmy!
Serdecznie, serdecznie
Zapraszamy Państwa
Na
Dziewczynę w ogniu.
Tak jest.
Girl on Fire.
Zapraszamy, przychodźcie do nas, Teatr Groteska.
Najnowsza premiera Teatru Groteska w sezonie 2024-2025.